Wielki finał ósmej edycji ORLEN Beniaminek Soccer Schools Ligi. Ponad 200 zawodników w jednym miejscu na pięknym kompleksie boisk sportowych w Chorkówce. Rozgrywaliśmy Mistrzostwa Europy w piłce nożnej. Każda drużyna dzisiaj wylosowała sobie swoją reprezentację i wszyscy wzięli udział w rozgrywkach sportowych, które tutaj za nami cały czas. Mieliśmy konkursy rzutów karnych, tak jak na Euro. Oprócz tego, oprócz rozgrywek sportowych, masa atrakcji dzisiaj dla dzieci, darmowe zjeżdżalnie, koniki mechaniczne. Wszyscy mogli znaleźć tutaj coś dla siebie. Bardzo się cieszymy. Dziękujemy wszystkim naszym sponsorom, dziękujemy Enerdze, dziękujemy Orlenowi, którzy są sponsorami tego naszego dzisiejszego wydarzenia. Dziękujemy firmie Oshi, która nawodniła naszych dzisiejszych zawodników. Oczywiście oprócz tego, że jest to wielki finał ósmej edycji ORLEN Beniaminek Soccer Schools Ligi, są to również 17. urodziny Beniaminka. 17. urodziny, to już 17 lat. 1 czerwca 2007 roku powstała Akademia Piłkarska Beniaminek i dzisiaj dzięki hojności cukierni Joasia i mamy wielki tort, olbrzymi. Mamy nadzieję, że wszyscy zawodnicy skosztują sobie tych słodkości. Wielki tort na 17. urodziny Beniaminka. Dziękujemy wszystkim zawodnikom, rodzicom, trenerom, wszystkim zaangażowanym w dzisiejsze wydarzenie. Zapraszamy na kolejne turnieje. Bądźcie z nami.